Ja bym z chęcią przesiedział tutaj całą grę, ale nie zrobię tego. Ponieważ jestem odważny, tak? Ja jestem odważnym jestem mężczyzną. Ja <laughs> i pójdę, <laughs> ta, ja. Hej, cześć, witam was z tej strony Neskot i dzisiaj Monstrum i mam zieloną butelkę, która jest przezroczysta, bo to 7 Up. Lecimy z tym główienkiem. Tu są... Ty! Tu są nawet pułapki? Tu są pułapki, to wydaje te dźwięki. O matko, wiedziałem. Jak ja szedłem raz jakimś korytarzem, to nagle wydobywał się taki dźwięk, taki albo coś w takim stylu, co nie? Jak ja się tego bałem i wtedy przybiegały wszystkie potwory i mnie goniły i było niemiłe. Ja to miałem na odcinku, ale odcinek usunąłem, bo jednak 3/4 odcinka to ja stałem w miejscu i gówno robiłem, więc tak właśnie. Jesteśmy w jakimś, na razie nie mamy jeszcze latarki, latarka jest za tym czymś, na który to się otwierało. No, na F, no tak. Latarka jest tutaj za szafką i tutaj ona leży na ziemi. Chyba że zaczynałem, chyba już kiedyś w tym pokoju zaczynałem. Tak, w tym pokoju następnym na pewno zaczynam, bo tam leży kartka, tak. Co, żeby przeczytać. Nawet mam już takie odblokowanie niektóre. Ja cię, patrzcie, ile tego znalazłem, widzicie to? To jest coś niesamowitego, naprawdę. No ale dobra, jesteśmy ogólnie na statku. Mogę tutaj coś wziąć. Wiem, że tutaj gdzieś powinien leżeć chyba bezpiecznik, wiecie? Tak, tu jest kartka, tu jest bezpiecznik, dobra. I zostało nam jeszcze... Coś tu jeszcze jest? Chyba nie. No ale dobra, możemy światło zapalić? Możemy, dobra, okej, to spoko. Zapomniałem, że się da. Może coś tutaj jeszcze znajdę, czekajcie. Nie wiem, czy ta gra w ogóle pójdzie mi na 60 FPS-ach. O, jest flara, super. Okej, to się może przydać. Flara też tutaj bardzo pomaga, bo jednak latarka bardzo szybko się kończy. Mi się skończyła po niecałych 15 minutach gry, a ona się cholernie przydaje, więc no niestety. Otwieranie drzwi jest naprawdę głośne, co jest według mnie naprawdę wielkim minusem. Patrzymy, tym razem teraz już wiem, że trzeba patrzeć na ściany, żeby nie znaleźć tego zasanego alarmu, który tutaj jest niestety. Będziemy chodzić po pokojach, ile się da. Zamkniemy pokój za nami. Tutaj nic nie ma, chyba. Czekajcie, za chwilę obczaję większość. Czy tutaj coś jest na ścianie? Na ścianie nic nie ma, nigdzie nic nie ma. Jest kanister. Kanister możemy wziąć, jego można chyba go wykorzystać do tego, żeby oblać coś albo whatever. Nie mam pojęcia, do czego to można wykorzystać naprawdę. I have no fucking idea. Ale dobra, idziemy dalej. Tu są jeszcze drzwi, dobra. Zamkniemy oczywiście za sobą, żeby nie było. Pusto, pusto. I tutaj leży, czy to jest bezpiecznik? Nie, to jest lighter, to też możemy używać jako źródło światła. Mamy już dwie flary, dobrze. Im więcej, tym lepiej, bo pewnie szybko stracę, cholera jasna, naprawdę szybko stracę latarkę, więc wolę zbierać, co tylko się da. W ogóle po co ja zamykam te wszystkie? Wydawało mi się, że coś słyszę, ale chyba mi się tylko wydawało.
Okej, tak chodzę bardzo cicho. Bardzo cicho. I bardzo dobrze ja chodzę teraz bardzo cicho. Pójdziemy sobie jeszcze do tego pokoju. Dobra, już mi serce zaczęło trochę walić. Troszeczkę, niedużo. Chyba coś idzie. Chyba coś tu idzie do cholery jasnej. Schowam się naprzeciwko drzwi, to jest najlepsze chyba. Wiecie, to jest najlepszy, najlepszy pomysł. Schować się naprzeciwko drzwi. Bo ta dziwna muzyczka na pewno coś symbolizuje, ja jestem tego pewien po prostu. Cicho! I tak głównie wyglądał odcinek, który nagrałem z tej gry. O kurwa. Eee, what the fuck? Ja pierdzielę. What the fuck? Chyba mnie znalazł. Zapalmy światło. Mogłem sam zgasić światło, jakby nie patrzeć tam, wtedy, tam, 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 tam. Dobra, to już czytaliśmy. W ogóle ja tu mam, chyba na tab mam, tak? Tak. Gdzie ja jestem? Muszę znaleźć, gdzie jestem. Ponieważ ziomek nie ogarnia tego kompletnie. Z tego co pamiętam, o, nie, tam jest, właśnie, widzicie, tam jest na ścianie takie gówno, które symbolizuje, znaczy, które robi tak, że jak ja tam podejdę, to kurde wykrywa mój mnie wykrywa. O, wyszliśmy na dwór. Tak, czyli dokładnie to, czego szukaliśmy, tam doszliśmy. Dobrze, super. Okej, o to właśnie mi chodziło. Jesteśmy, jak widzicie, na zewnątrz. Jesteśmy na statku, na wielkim transportowcu. Zgaduję taki, co jest w GTA na przykład. Ogromny transportowiec, który naprawdę jest duży. Ale to już chyba wiecie, mogę się schować w szafce. Popatrzcie, nawet mogę się schować w szafce, widzicie? O! Ja bym z chęcią przesiedział tutaj całą grę. Ale nie zrobię tego. Ponieważ jestem odważny, tak? Ja jestem odważnym jestem mężczyzną. Ja <laughs> i pójdę, <laughs> tak, ja. I pójdę dalej, tak. Czy tu jest szafka? Tak, tu jest szafka. Jest ciemno jak w dupie, nic nie widzę. Okej, są schody na górę. Czy na górę chcemy iść? Chyba pójdziemy. A co jest tutaj, o? Okej, ja sobie przyszykuję drogę odwrotną. Jakby coś, żeby uciekać po prostu. Chyba na górze jest helikopter, wiecie? Już raz miałem taką sytuację, że na górze był helikopter. Wolę wam szczerze mówiąc, wolę wam powiedzieć, że ja wolę nie biegać, wiecie?
Okej, tu jest para, czyli na górę nie ma co wchodzić, ale z tego co pamiętam, tak, to jest w takim razie mapa z helikopterem. Już raz taka mi się wygenerowała, że było można wejść do tego helikoptera. Wystarczyło tylko przejść tutaj przez tutaj, o, na górę, dokładnie na górę. Holy shit, tam coś idzie. Tam coś idzie. Ja coś słyszałem, ja coś słyszałem. Zamykam drzwi, zamykam. Okej, okej, nie będziemy tak robić. Nie będziemy. Słyszę muzykę, co nie jest dobre, ponieważ jak jest muzyka, to jest źle. Zazwyczaj przynajmniej jest źle. <sighs> Zasuwki w drzwiach, pamiętaj, tu są nawet zasuwki w drzwiach? What the fuck? Run, bo on grę przechodzi chyba całą. Rub, rub, okej, myślałem, że tam pisze run. To tu idzie, patrzcie, patrzcie. Zaraz nam tu wyjdzie, zobaczycie. Ja to słyszę. Słyszę kroki. W dupę, dobra, najwyżej przegramy, tak? Nie, idzie. Ej, ja, no widzicie? Ja tak wyglądał mniej więcej cały odcinek, który ja nagrałem z tej gry, naprawdę. Że to było w cholerę straszne. Helikopter, walę to, nie idę tutaj, nie, tam mnie kiedyś zabił, raz tam poszedłem. O! O kurwa, nie, nie, co to jest, kurde, co to jest, ja się pytam. Skąd to wyszło niby? Z dupy to się tam pojawiło, ja się pytam. Jezu, ciarki mnie przeszły. Ciarki mnie przeszły. Po całym ciele mnie ciarki przeszły. Jezu, to jest ten potwór ze Scooby-Doo. On kiedyś był taki, byli na statku raz i tam był taki wielki. Ja nie wiem, jak ci ze Scooby-Doo naprawdę, oni się nie bali tego wszystkiego. Znaczy pod nimi krył się zazwyczaj człowiek, tak? I oni dobrze o tym wiedzieli, chociaż mnie to zawsze dziwiło. Dlaczego oni po prostu nie zdejmą mu maski, skoro wiedzą, że to człowiek, bo nie istnieje takie coś jak potwór. Dlatego, dlaczego oni po prostu nie zdejmą tej maski, prawda? Ale jednak, kurde, i to jest przerażające. Ja nie wiem, jak oni to robili. Za cholerę nie mam pojęcia. Czekajcie, bo wy mówicie, że tu są jakieś przełączniki w drzwiach. Ja mogę to... Ja nie mogę zamknąć tych drzwi inaczej. Przecież tu nie ma niczego takiego. Przecież tu nic nie ma. Nie mogę tego przekręcić, żeby zamknąć. Nie mogę. Idziemy dalej. Na początku chyba nie ma prawa nam nic wyskoczyć, tak mi się wydaje. Znaczy, no nie ma prawa, wiecie. Ma prawo, tak jakby. Bo jednak to jest gra z potworami, tak? I tutaj są zazwyczaj potwory. Idziemy i zamykamy drzwi. Dobra, okej. Możemy w sumie marnować, jakby nie patrzeć, flary, żeby... O Jezu, już mam 3 glow sticky, czyli flary. Jej, możemy nawet nimi rzucać. Ja za chwilę wam to zaprezentuję. Fuck. Kuźwa, nie ma gdzie się schować. Super. Skocz na to, to może mnie tutaj nie dopadnie. Jak tu przyjdzie, to mnie nie dopadnie. Ty no patrzcie, ja nawet jeszcze ze statku nie wysiadłem, nie wyszedłem tak, żeby było, wiecie, na zewnątrz, tak? Już, kurde, się boję. Przecież nic się praktycznie jeszcze nie stało. Nic się praktycznie jeszcze nie stało.
Tam perfidnie były kroki. No widzicie? Ja tak nie umiem grać w takie gry. Szczególnie wtedy, kiedy ja wiem, że coś będzie za chwilę za rogiem. Nawet Outlast nie był tak straszny jak to, naprawdę. Jeszcze ta muzyka. Jeszcze ta muzyka. No po prostu muzyka jest dołująca, po prostu dołująca. No. Okej, w dupie to mam, wiecie? Będę odważny i po prostu pójdę. Nie! Ja stąd idę! I co ja mam teraz zrobić? Przecież on chodzi obok. Chodzi ten z płonącą głową. MagmaMan, no. Kuźwa, MagmaMan. Dobra, wiecie co? Wiecie co? Wiecie co? Mam to w dupie. Mam to w dupie. Jest! Jezu! Udało mi się, na hardcora, dokładnie, na hardcora rozwi, dobrze mówi, na hardcora jest dobrze. I po prostu... O! Okej. Ja stąd nie wyjdę. Ja się poddaję, ja się poddaję. Super. Okej. Nie to nie, kurwa, nie to nie! Ja pierdzielę! Are you fucking kidding me? Holy shit. Ja pierdzielę, jak on zapierdziela! Jak on mnie zauważył? Ja pierdzielę! Kuźwa! Ja nic tutaj nie zrobię w tej grze. Ja nic kompletnie w tej grze nie zrobię, no come on!
Ja pierdzielę, ja pierdzielę, nie wiem, czemu to zrobiłem, nie wiem, czemu to zrobiłem. Nie mam zielonego pojęcia, ja za chwilę będę chyba w dupie, no dosłownie w głębokiej dupie będę. O, w dupę jeża, o, w dupę, jak ja się boję, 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 jak ja się boję. Chowaj się, chowaj się, chowaj się. Ja pierdzielę. Ja pierdziule. Ja nie wiem, jak ja to zrobiłem, po prostu ruszyłem się, po prostu się ruszyłem. Okej, dobiegłem do tego miejsca, gdzie wiem, że co jest tutaj, mniej więcej wiem. Tutaj chodzi obcy. Tu są zasuwki, w tych drzwiach są zasuwki. Okej. Okej, tutaj mamy zasuwki, ludziska, tutaj mamy zasuwki, w końcu mogę troszeczkę popatrzeć, co tu jest w ogóle, ja nie mogę po prostu, no nie wierzę w to. O, tylko że szkoda, że w tym pokoju akurat nic nie ma, no to po prostu to jest super. Ja mogę sobie dorzucić tutaj flarę? Mogę. O, mam gaśnicę. O! Zgaś to, kuźwa. Okej. Szkoda, że światło nie działa, ale mam tutaj gdzieś, mam bezpiecznik i mogę go gdzieś włożyć. W dupę sobie go za chwilę włożę, może zacznę świecić. Okej. Może też ci potupie, hm? O, jak ci tupie. O! I masz się zestraj tym tupaniem. Łyso ci teraz? Zaś mi kurde wyjdzie tymi tutaj drzwiczkami, ale bym się zestrał, jakby wyszedł mi tymi drzwiczkami, naprawdę. Zamknij te drzwi, kuźwa. Okej, jesteśmy w kiblu? Nie wiem, czy dobry pomysł, żeby wszystko odsłaniać, bo jeszcze jakaś goła kobieta nam wyskoczy albo coś. Chociaż to by było w sumie, jakby nie patrzeć, fajne. Ale no. Okej, prądu też nie ma, może znajdziemy gdzieś. O, bezpiecznik, super. Are you fucking kidding me? Skąd on niby tam wyszedł do dupy jeża? Ja pierdzielę, nie, no ja po prostu w to nie wierzę, nie. Teraz mam w dupie wszystkie emocje. Będę po prostu szedł do przodu i tyle. Będę po prostu biegał. Będę biegał po prostu. Będę biegł do przodu po prostu. Będę tak do przodu pobiegnę, że wy nawet się zdziwicie, że ja tak do przodu biegnę. O, tutaj mogę włożyć bezpiecznik, proszę bardzo. A tu już jest bezpiecznik, mogę odpalić. A tu już jest odpalony, okej. W takim razie walić to, ale mogę wziąć ten bezpiecznik? Nie mogę, jasne, że nie mogę. Nie umiem, włożyć już umiem, a wyjąć nie umiem bezpiecznika. Okej, idziemy na dół. Tym razem idziemy na dół. Na dole jeszcze chyba nie byliśmy. Okej, idziemy na dół jeszcze bardziej, ponieważ tam był jakiś dźwięk dziwny. Więc pójdziemy jeszcze bardziej na dół. O, w dupę jeża, patrzcie. Okej, czy to jest moment, kiedy za chwilę my giniemy, czy jak mam to rozumieć? O, tam mogę iść na górę. O, tu jest Control Manager System.
Ty poczekajcie, bo ja się za chwilę zesram. Powiedzcie mi, że tutaj gdzieś mogę się schować. Powiedzcie mi, że gdzieś tutaj mogę się schować, do cholery jasnej. Kucnij, kucnij, deklu, kucnij, dobrze. Poczekaj. Dobra. Okej, stąd mogę normalnie spaść, dobrze jest. Tam chyba nie byliśmy. Ale nie, tam nie byliśmy, czekajcie. Okej, zamykamy drzwi. Tutaj mamy, widzę, butelkę jakąś. Okej, to będzie do hałasu, do robienia hałasu. W szafkach raczej nic nie będzie. Szkoda, że nie mogę wziąć medykamentów. Bardzo by mi się przydały. Dobra, czekajcie, schowam się na chwilę. Chodź, wujek, chodź, możesz przyjść. Poprawisz mi trochę nastrój, bo jednak jestem przerażony w trzy dupy.
Ojej.
No, straszna gra. Chcesz spróbować zagrać?
Nie, dzięki, ja się boję takich gier.
Ja też się boję takich gier. Muszę przeczytać, co muszę zrobić.
Później nie będę mógł spać.
Co?
Później nie będę mógł spać ze strachu.
No, ja wiem, znaczy ja nie znam tego bólu, ale wiesz, no.
Jak grasz, to zamykaj oczy, jak się boisz. Zamykaj oczy, jak się boisz.
No dobra, okej, to wtedy na pewno zginę. Okej, mamy naprawić popsuty panel, mamy replacować batery, czyli baterię musimy wymienić i musimy wymienić headlights. No a po jakiego grzyba mu kuźwa światła? Ja się pytam, w wodzie, po jakiego, dobra, jest niby ciemno, tak, rozumiem, ale przecież jak on wypłynie od razu na zewnątrz, przecież nikt go już nie dopadnie tam, tak? No nie rozumiem, nie rozumiem idei. O, idzie coś, idzie, patrzcie, idzie, idzie obcy. To mamy teraz obcego w grze. Nie, nie musisz, nie, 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 dzięki Tomeo, że w ogóle wpadłeś, miło z twojej strony, wiesz, bo mi bardziej raźniej teraz jest, jak widzę, że jest jakiś moderator, nie muszę zbytnio patrzeć na live'a. Okej, czy teraz coś nam tam wyskoczy? O kuźwa, gdzie my wyszliśmy do cholery jasnej? Gdzie ja kuźwa jestem, ja się pytam? Zły pomysł. Gdzie ja kuźwa znowu to samo miejsce? Fuck. Are you fucking kidding me? Gdzie ja kuźwa jestem, ja się pytam. Jest jakiś hangar? Ja pierdzielę. Super, tu nic nie ma. O kurde. Co to kuźwa jest? Co to kuźwa jest, ja się pytam.
O! Kuźwa, ja pierdzielę. Dobra, okej. Ja pierdzielę, ej! Na samą górę. Tam po drugiej stronie drzwi nie zamknąłem, jakby nie patrzeć. To jest... Okej. Teraz się czuję trochę pewniej. Chociaż poprzednim razem wyrwał niby te drzwi, jakby nie patrzeć, chyba z zawiasów i po prostu sobie przeszedł, więc to nie jest zbytnio czucie się dobrze, bo to jest czucie się do dupy. Po prostu zwyczajnie. Ja się ukryję i się czegoś napiję, bo ja się strasznie chcę pić, chcę. Nie, stąd przyszedłem. Tutaj nie idę. Okej, idę tutaj w takim... O, teraz. A, the fuck! Kurwa, what? What the fuck was that? To tam stoi, zaś... Ja nie wyjdę już stąd. Ja bym naprawdę, ja bym z chęcią tam poszedł, tylko miałem się nie przejmować moimi emocjami, miałem iść po prostu przed siebie, ale ja nie umiem. Okej. Okej. Na trzy. Raz, dwa, trzy. Fuck, tu jest ponton. Tu jest ponton.
Hey, wake up.
Okej, czekajcie. Okej, jest. To jest monstrum, to jest zmienione już, spokojnie, już jest zmienione. Fuck, schowaj mi tą waloną petardę. Co to jest? Mam tutaj coś? Nie, ale coś. Inspect life raft. Okej, to jest ta coś tam ratunkowe. Dobra, powiedzcie mi, w którą stronę chcecie, żebym biegł. Czy chcecie, żebym biegł tam? Czyli strona numer 1, strona numer 2, czy strona numer 3? Decydujcie, poczekajcie. Tak jak ktoś powiedział, najpierw nadmucham i biegnę numer 2.
Mogę? Nie mogę. Dobra, biegnę numer 2. Dupa lejżala, ryzykuję. Biegnę numer 2. Tu jest to, co wam mówiłem. I tutaj raz wyłonił mi się obcy. Czekajcie, wywalę. Co? Kuźwa, wziąłem. Super po prostu. Po prostu super. Ja pierdzielę. Kurwa. Co, jaki ze mnie debil. Okej, motherfucker. Okej, czy ja mam jakiś bezpiecznik? A gówno, nie mam. Tylko glow sticky mam walone i kuźwa egg timer. Jakby mi się to kuźwa przydało naprawdę. Flashlight, mam dwa flashlighty i mam headlights. Mógłbym w sumie teraz zejść i ja wiem, że mój czat się spóźnia, tak. Dzięki, Tomeo. Więc tak, mogłoby być tak, że ja biegnę po prostu teraz, próbuję. Dobra, teraz zrobimy tak, czy mam pójść na dół, oddać headlights, czy może mam iść i szukać... Czy może mam iść i szukać baterię? Oto jest teraz pytanie. Jeszcze muszę naprawić popsuty panel, czyli albo muszę znaleźć jakieś rzeczy elektroniczne do tego, albo coś, nie wiem. Dobra, wiecie co? Walić to. Biegnę tutaj. Nie, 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 nie. Biegnę tutaj. Tutaj biegnę. O, super. Gówno mi to dało. Okej, tu mogę zejść na dół. O, tu jest gaśnica, super, ale nie mogę jej wziąć. Super. Super po raz trzeci. Okej, mamy jakieś tutaj rzeczy, z tego co widzę. Nowa, nowa latarka, no proszę. Mógłbym w sumie... O, taśma! Taśma się przyda i pewnie to się przyda do... Mamy pompkę, mamy pompę, w sumie... Pompa to jest... Ej! Kuźwa, to jest pompa czy pompka? To jest chyba pompka, bardziej by pasowałoby mi... Pompka. Ale taśma tutaj jest naprawdę ważną rzeczą. Ja wywalę egg timer, o ile ja mogę to jakoś wywalić bez wzniesienia alarmu albo... Kurde. Fucking shit. Dziękuję. Dziękuję. Okej. Biorę to. Mogę zapalić światło? Nie mogę. Okej, jest kolejna latarka. Wezmę sobie... Nie mogę. A co ja jeszcze mam? A, taśmę wziąłem, no tak. W sumie, jaki ze mnie debil? Powiem wam tak, jaki ze mnie debil. Ja teraz, czy to mi się... A, jeszcze to było potrzebne do czego to tu jest napisane? To jest jako do naprawy i mogę to zastosować do tego, żeby wyłączyć alarmy. Tak jak zresztą widzieliście, ja wam raz pokazywałem, znaczy było pokazane na ekranie ładowania, że można wyłączyć alarmy, tak? Więc to może być dobry Dobry sposób, żeby tą taśmę sobie zatrzymać w ogóle i żeby z nią chodzić. Tylko że ja bardzo by mi się przydała ta latarka jednak. Dlatego pójdę teraz z powrotem do pontonu i odłożę tam pompkę. Albo jeszcze mogę zrobić jedną rzecz, albowiem wiem, gdzie jest ten pokój. Więc jeżeli ja przy nim, no jeżeli ja tutaj wywalę powiedzmy pompkę, wywalę tutaj wszystkie najpotrzebniejsze rzeczy do pontonu, to będę mógł pójść do przodu i nie przejmować się tym, że nie będę wiedział, gdzie jest pompka. I reszta rzeczy do pontonu, tak? Jeżeli znajdziemy coś innego, może się przydać ewentualnie a, nie mogę, no tak, bo się już wziąłem tą. Gaśnica mogłaby się przydać, jeżeli wyszedłby nam tutaj jakiś potwór. Ale to chyba już wiecie zresztą sami, się domyśliliście, prawda? Okej, poczekajcie. Zamkniemy tutaj drzwi. Tu mamy, tak, dobra, tu jest bezpiecznik, ale to jest bezpiecznik do tego, żeby nadmuchać, znaczy, żeby do tego pontonu, tak? I go niestety, ale wyjąć nie możemy. Nie zwiedziliśmy w sumie całej rzeczy. O, latarka, znaczy, a w sumie ma tutaj wiertarkę, ma tutaj jakieś rzeczy, nie mógłby tego po prostu wziąć i naprawić pontonu tym? Czy to nam wyjdzie, czy to nie wyjdzie, czy tam coś jest, czy tam nic nie ma? Oto jest moje teraz pytanie, ponieważ ja nie wiem. Słyszę kroki. Chyba słyszę kroki. Szkoda, że nie mam czegoś, co pozwoliłoby mi na obczajenie tego jakiegoś wabika albo czegoś, żebym mógł to rzucić, powiedzmy, tak? Byłoby zarąbiście, gdyby jednak było. Dobra, okej, to mi wystarczy, już wiem. Już wiem, spoko. Okej, 13. 13 na trójkę. Jestem z was naprawdę zadowolony. Dzięki, że... Nie wiedziałem, że to mnie zauważyło. Ja myślałem, że to po prostu idzie, żeby, nie wiem, żeby...